Cześć wszystkim! O, uciętą mam głowę, ale będę miała uciętą, bo nie mam czasu. Maluję się na szybko, bo wychodzę niedługo. W ogóle witam Was w ten szczególny dzień i postanowiłam, że nagram to upamiętnię. Nie podchodź mi tu! <laughs> Tak właśnie to będzie wyglądało. Gili, gili, ja ci zrobię gili, gili. Szczególny dzień, ponieważ, jak widać, jestem pomalowana dosyć mocno. Po drugie, wychodzę z domu wieczorem z dziewczynami na miasto. Po trzecie, wczoraj były moje urodziny. Zabieraj rączki. Zabieraj rączki, bo pogilam. O, czekajcie. No, także ja się maluję, bo niedługo wychodzę. Idziemy z Magdą i z Bogumiłą do restauracji, ponieważ Bogumiła zaprosiła mnie na jakieś jedzonko i na drinka. Będziemy się alkoholizować. Chciałam nawet przyszaleć i założyć sobie sukienkę. Czekajcie, nawet wam pokażę tutaj. Zaplątało się o taką. Ona jest z Zary sprzed jeszcze czasów ciąży i nigdy jej nie nałożyłam i postanowiłam, że może dzisiaj jest ten dzień. Fajne ma takie plecy. Ale <laughs> czekajcie, zaraz wam pokażę, czemu jej jednak nie nałożę. Mam takiego sińca na nodze. A sukienka jest gdzieś tak dotąd, więc no niestety nici. Nici z sukienki. Zresztą jak sobie pomyślę, że miałabym mieć i obcasy, i sukienkę, to już za dużo jak dla mnie. E, przypominam, że jestem sprzątaczką i na co dzień tak nie wyglądam, więc za dużo. To nie mój klimat. E, chociaż nie ukrywam, że chciałabym się poczuć jak kobieta w dniu dzisiejszym, więc nie wiem, jak z tego wybrnąć. To może po prostu spodnie i obcasy. Chyba tak będzie najlepiej, bo nawet nie mam żadnych takich fajnych klapek do takiej sukienki, takich wiecie, eleganckich. No, nie wiem. I tutaj pojawia się kolejny problem. Mam niezrobione paznokcie u stóp. W sensie mam je obcięte i zdjęłam nawet stary kolor, ale są niepomalowane, więc niegotowe, niewyjściowe. A czasu mało. Adam mnie śledzi. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale byliście świadkami tego, że umyłam włosy. Yy, I teraz uwaga! Paszka jedna, cyk, paszka druga, cyk. Możemy jechać tańczyć. Cyk, cyk, cyk.
Dobrze, że nie widać tego, co jest tutaj na podłodze. W tle jest i, i tak masakra. Na podłodze jest obsikana, y, obsikana pielucha, obsikana ścierka, bo uczę Adama, żeby załatwiał się na nocnik i on wie, do czego służy nocnik. On wie, że na nocnik się siada, robi się siku i czasami się to udaje, ale generalnie śmierdzi u mnie jak na dworcu. Wszystko jest zasikane, wszystko jest y, mokre. Dywan, który nie tak dawno kupiłam, też już został ochrzczony. Także no story of my life, nie? Próbuję jakoś, nie wiem, co z tymi włosami zrobić. Chciałam je wykręcić, ale oczywiście nie mam na to czasu. Dlatego tylko przelecę prostownicą, ja tak postaram się podnieść i wygładzić. I spadam. Nie lubię takich klapniętych, wolę takie fale. Jesteście postawieni na garnku. Outfit of the day. Zaraz Wam pokażę, na co się zdecydowałam. Udało mi się pomalować paznokcie. Troszkę wyjechałam oczywiście, ale zaraz to naprawię, bo mam jeszcze dziesięć minut. Sandałki, które kupiłam w tamtym roku w Gdańsku. Tylko teraz się zawiesiłam, bo nie wiem, czy to był ten Deichmann, czy to było C C C, ale wiem, że one kosztowały stówkę, były tanie i dlatego je kupiłam, bo pomyślałam, że trzeba mieć jakieś jedne obcasy, a ja, że w obcasach nie chodzę, więc zakładam je dzisiaj pierwszy raz, będą ochrzczone. Mam nadzieję, że nóg nie połamie, bo ja w obcasach nie umiem chodzić. Całą stylizację muszę zepsuć swetrem, <laughs> bo nie mam nic wyjściowego. W ogóle siedzę i śmieję się sama do siebie, bo czuję się, jakbym miała naście lat i wychodziła tak po kryjomu yy, na jakąś <laughs> imprezę. Bo ja nie wychodzę. Jedyne miejsca, do jakich ja chodzę, to jest przedszkole, praca i sklepy. No i Bogumiła. <laughs> Także mimo tego, że nie mieszkam jakoś daleko od centrum, to nawet tak, żeby wyjść sobie, nie wiem, na kawę czy coś, no to, to ja nie wychodzę, bo próbowałam kilka razy wyjść z Adamem i po prostu się nie da, ja się tylko później denerwuję. On mi ucieka, wiadomo, on nie wysiedzi w jednym miejscu, więc yy, tak to wygląda. Mam nadzieję, że sobie dzisiaj posiedzimy. Knajpa, do której idziemy, jest otwarta tylko do północy, ale może później jeszcze skoczymy na jakieś piwko, czy może coś, ja nie wiem. Wszystko się rozkręci.
W praniu wyjdzie, ale cieszę się, że Bogumiła, bo to w ogóle Bogumiła mnie zaprosiła z okazji moich urodzin właśnie do restauracji. Idzie jeszcze z nami Magda, Magda fizjoterapeutka, moja znajoma, którą widzieliście już w filmach wcześniej. Także ja się strasznie cieszę, nawet po prostu posiedzieć w milczeniu. <laughs> Mogę siedzieć w milczeniu. Zjeść coś dobrego, napić się drinka, chociaż ja, wiecie, jaki ze mnie pijak. Uff, po prostu odmiana. No. Okej, to ja uciekam.
Do niego, bo...
Ladies!
Bo
<laughs> Zaczynamy!
Przy kanapkach są fryteczki. Przy fryteczkach jest sosik.
Szukamy i nie możemy się zdecydować.
Ale to fajnie wygląda.
Uwaga, nie chwytajcie, bo ona jest w maśle.
Ale ja to zrobię w zwolnionym tempie, jak to kapie potem, nie? To tak kap. Kap i my takie zramy. Rozreklamowuję przecież u was też na stronie, nie?
Tak, on jest, on jest na stronie.
Talerz jest ładny.
Bogunia, co ty będziesz jadła? O, żebra i burgerki. Tutaj naczoski. Uhu.
Ja nie czuję nic. Zupełnie nic nie czuję.
<laughs> Życie nocne.
Ej, wiesz co, wie...
Nie no, ciepło.
Tak, nie było, bo ja byłam w kiecce.
Ciepło było przecież. Ona tylko, wiesz, malutka, nie? I idziemy tędy, a to było zakończenie dla matu.
Jestem już z powrotem w bardziej normalnej, przyziemnej, standardowej mojej odsłonie. Jak było wczoraj, słuchajcie, było bardzo fajnie, chociaż tak przed północą um, zaczęły już mi oczy lecieć i zachciało mi się spać. I pomyślałam, że takie życie to już nie, nie dla mnie, nie te czasy. I tak szłam tymi ulicami <laughs> i mówię, ja pierdzielę, jak kiedyś człowiek, chociaż ja tak naprawdę nie imprezowałam za dużo. Pewnie mogłabym policzyć na palcach obu rąk swoje takie większe imprezy, nocne szaleństwa. Ale naprawdę, jakbym miała się na przykład teraz tak nawalić konkretnie, wczoraj wypiłam tylko dwa piwa, by the way, to jakbym się miała tak nawalić i pomyśleć sobie, że taka schorowana miałabym się zajmować dzisiaj Adamem, to bym chyba umarła, naprawdę. Więc yy, nie, <laughs> no nie te czasy. E, ale jedzenie było bardzo dobre. W ogóle ta restauracja, byłam tam pierwszy raz, ym, ona jest w samym centrum i chodziłam koło niej milion razy, ale jakoś nigdy, nigdy tam nie weszłam, nigdy nie byłam.
E, ale będę się tam pojawiać częściej. Zresztą umówiłyśmy się z dziewczynami, że mamy teraz już taką tradycję, rozpoczynamy tradycję, że każda, kiedy będzie miała urodziny, to zamiast po prostu kupować sobie coś, to żeby y, zapraszać się nawzajem właśnie na, na taką y, kolację i na jakieś piwko czy drinka. Więc y, wprowadzamy taką tradycję. E, no i tak. Teraz zjadłam obiad, nie tak dawno wypiłam kawę i nie maluję się dzisiaj, bo nie mam, nie mam ochoty. Wczoraj się czułam trochę tak jakby w masce. Zresztą chyba mam źle dobrany podkład. Miałam, bo miałam końcówkę, chciałam ją zużyć. Z, Rim, z Rimmel chyba. On ma w sobie S P F dwadzieścia pięć i czułam się po prostu, że mam taką ściągniętą strasznie twarz i bardzo tego uczucia nie lubię. Dlatego dzisiaj sto procent ne- neutral. Mm. O, tutaj coś nowego. No, także w planie jest, żeby pojechać rowerem na wycieczkę z Adasiem, ale ta pogoda taka jest niepewna, bo wygląda, jakby miało padać. Zresztą tak też pokazuje pogoda, pogodynka moja internetowa. Nie zawsze ona się sprawdza, ale chyba jednak, bo ruszył się wiatr i chmury takie są nieciekawe, więc chyba popada. Zostało mi ziemniaków z obiadu i, i chciałam, żebyśmy pojechali rowerem właśnie nakarmić kaczki, łabędzie. Porodziły się już małe łabądki i one są takie kochane. To właśnie zamiast wyrzucać te ziemniaki, to, to chciałam je dać właśnie zwierzakom, bo nie wiem, nie wiem co, chyba że zostawię po prostu na, na obiad na jutro. Coś z tego zrobię, nie wiem, zobaczymy. I oprócz tego muszę też jechać na zakupy takie większe, tygodniowe, bo, bo już niewiele mi zostało w lodówce, a nie mam czasu, nie, nie potrafię teraz usiąść i się skupić, żeby spisać sobie całą listę, co jest mi potrzebne. E, chociaż odpukać, Adam bawi się sam. E, ja mu nalałam tylko wodę w kubki, on sobie przelewa. W ogóle kupiłam mu taki zarąbisty traktor używany od jakiejś Polki tutaj e, niedaleko i on jest zachwycony tym traktorem. Dałam za niego stówkę i wlewa sobie, wiecie, przelewa wodę, autka sobie wsadza, bo tam jest też taka przyczepa. Zaraz Wam pokażę, ale nie chcę go rozpraszać. Także ja myślę, że już z czterdzieści minut on się bawi sam. Mhm. No, także ja nawet się tam nie pokazuję, kukam tylko <laughs> przez okno i, i w ogóle nie chcę się pokazywać, bo się boję, że, że zrujnuję mu zabawę, nie?
Taki ten traktor. O, tutaj ma przyczepkę. On sobie tutaj właśnie wlewa wodę. Tutaj można siedzieć, kierować i pedałować. Za stówkę. Chodź. Zakupy zrobione. Ym, musiałam się rozplątać, bo mnie aż boli skóra głowy, bo miałam za ciasno ściśnięte gumką. E, moje dziecko ma w ogóle jakąś fazę teraz, taką straszną mamozę, że wszystko ja mam robić za niego. Mam mu zdejmować buty, mam mu pomagać zdejmować kurtkę, nosić go na rękach, gdzie jeszcze nie tak dawno wszystko chciał robić sam, a teraz jest totalnie wszystko na opak, na odwrót. Wszystko mam robić z nim ja albo za niego. Kto tu dzwoni? Bogumiła. Pronto!
Marlenka, wysłałam ci zdjęcie, możesz zobaczyć, czy nie bardzo?
Mogę, już sprawdzam. Teleporada, bo Bogumiła robi zakupy. O, fajne. Cyk, kciuk. <laughs> Hej, w niedzielę. Ja tylko wskoczyłam, żeby się z wami pożegnać, bo jadę teraz do pracy i nie będę później nagrywała już nic. Poza tym chcę mieć czas, żeby zmontować ten filmik, dodać go dzisiaj i wrócić do takiego regularnego nagrywania, dlatego yy, żegnam się z wami. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Pa!